Też, też dziwne, że zaczęliście, że na poważnie będzie, biorąc pod uwagę, że to moja osoba.
Że, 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 że nie.
No ale tak, temat jest taki niebłahy tym razem.
No właśnie, no to
Jakie jest twoje stanowisko w tej sprawie?
Wiesz co, ja y, od początku tak naprawdę funkcjonowania gdzieś w mediach tej afery jestem zdecydowanym przeciwnikiem. No, jestem zdecydowanie antydopalaczową osobą.
czego?
W tym sensie, że mam wrażenie, że doszło do pewnego rodzaju po prostu totalnego przestawienia, nie wiem, zasad, wartości, doszło do pewnego rodzaju paranoi, gdzie y, tak naprawdę mieliśmy do czynienia z siecią handlową sprzedającą najnormalniejsze w świecie narkotyki i, i z, ze zrobieniem, z postawieniem po prostu sytuacji na głowie. Zrobiliśmy po prostu z sytuacji nienormalnej pewnego rodzaju normę i
Czyli teraz jesteś za tym, żeby projekt rządowy został usankcjonowany i w końcu, żeby weszło to w życie. I będziemy być może pierwszym państwem w Europie, które sobie poradzi z tym problemem.
wiesz co, ja sobie zdaję sprawę, że są takie głosy, że to rzeczywiście jest dziki zachód i, i, i pewnego rodzaju no, taki freestyle to co tak rząd robi, wchodząc po prostu tak ostro w ten temat i jakby szukając rozwiązań prawnych po tym, jak, jak że tak powiem, akcja, że akcja została gdzieś tam wykonana przeciwko, przeciwko handlowi dopalaczami.
Mhm. Parę osób straciło życie.
Natomiast wydaje mi się, że to była po prostu tak, że to był temat, w którym trzeba coś było zrobić i tak jak często jestem gdzieś tam krytyczny w swoich publikacjach do tego, co generalnie robią sobie ludzie z establishmentu, to w tym przypadku muszę powiedzieć, że no jestem dumny, że ktoś miał jaja, żeby tak się zachować, nie?
Mhm.
Jak się zachowano.
Ale, a ja się zastanawiam, bo no, wiesz co, wszyscy są przeciwni, przeciwni. Tak? Pojawiają się od czasu do czasu jakieś głosy Zbigniewa Hołdysa.
Mhm. No nie wszyscy, bo jednak, bo jednak ktoś kupuje i ktoś sprzedaje, nie?
No i o to mi chodzi, wiesz, niby wszyscy są przeciwni, młodzi ludzie również, tacy jak ty, a ci, a ci inni młodzi ludzie idą i stoją pod tymi sklepami, zwłaszcza jak je pozamykali, zagubieni, nie wiedzą, co ze sobą zrobić i szukają dopalaczy. Jak do nich trafić?
Nie.
Jak to jest możliwe? Nie zdają sobie sprawy z tego, co to za sobą niesie?
Słuchaj, nie, nie, nie. To jest, to jest według mnie naiwnością jest sądzenie, że e, trafisz e, e, z takim przesłaniem, że żeby nie brać, żeby nie psuć sobie życia, żeby sobie, że tak powiem, nie strać swoje, swój życiorys, e, do ludzi, którzy generalnie już gdzieś tam, e, e, nie wiem, mieli przygody takie, wiesz, z narkotykami i nie wyciągnęli z nich wniosków.
Mhm. A z czym trafisz? Mhm.
Według mnie całym problemem tak naprawdę dopalaczy nawet nie było to, że one były na rynku, tylko że tak swobodny i e, e, praktycznie w żaden sposób nie, niekontrolowany dostęp miała do tego młodzież, często, często ludzie niepełnoletni.
Legalny był obrót.
I tu jest cały dramat, że tak naprawdę pojawiło się, bo jeśli się, jak to działa dla dzieciaka?
Mhm. Ale no...
Jeśli to się pojawiło w sklepie, to gdzie człowiek, nie wiem, trzynastoletni, piętnastoletni ma sobie osadzić różnicę, że to jest coś innego niż, nie wiem, jabłko, Coca-Cola
Piwo.
Mhm.
czy, czy, czy piwo, nie? Coś
No, no właśnie, no a jest jakaś
Ale
dostępnego w sklepie.
rada dla tych ludzi? No postaw się na moment w sytuacji, no właśnie, na przykład załóżmy, że masz, nie wiem, syna czy córkę w takim wieku, idzie do sklepu z
co ty byś powiedział takiemu piętnastolatkowi?
A nawet jeszcze nad tym nie pracuję, patrz.
dopalaczami. <laughs> A nie wyglądasz.
Oj, to dziwne akurat.
<laughs>
Znaczy nic mi nie wiadomo o tym.
<laughs> No dobrze, no to co byś, co byś takim ludziom powiedział?
Ja uważam, że zawsze, zawsze mam takie stanowisko, że ludzie, którzy proponują ci narkotyki, tak naprawdę chcą w jakiś sposób nad tą zawładnąć. To jest rzecz, którą... To nie jest rzecz, którą ja teraz ukułem, tylko to jest rzecz, którą słyszę na moich koncertach. Ja wierzę, że jakby największym niebezpieczeństwem to nawet nie jest to, że się zatrujesz i pożygasz. Największym niebezpieczeństwem w narkotykach jest to, że ludzie, którzy ci je podają, nieważne czy są dopalacze, czy są normalne dragi, jest, jest to, że ludzie, którzy ci je podają, chcą, żebyś wracał, nie? Chcą, żebyś wracał, chcą, wiedzą, nie, wiedzą, wiedzą, że jak cię przykują po prostu, kiedy jesteś dzieciakiem, będziesz do nich wracał może przez lata i chodzi im tak naprawdę tylko o jedną rzecz.
Mhm, mhm. Czyli wpadasz w totalną spiralę, tak?
O kasę, oczywiście.
O pieniądze. Mhm, mhm. A powiedz...
Dlatego, dlatego ja nie wierzę po prostu w te, w te takie jakieś takie deklaracje gdzieś tam, wiesz, liberalne czy wolnościowe, które się pojawiają teraz na internecie, że tutaj generalnie biedni, stłamszeni polscy przedsiębiorcy po
Jakąś wolność, tak?
Mhm.
prostu mają przerąbane, bo ich rząd prześladuje. Nieprawda, to są ludzie, którzy wycierają sobie...
To Da- Dawid Bratko, tak, król dopalaczy, który pięć i pół miliona na tym biznesie zarobił i mówi o swoich klientach, to są debile.
No sorry, według mnie, według mnie to jest, według mnie to jest wycieranie sobie gęby po prostu właśnie tymi, tymi terminami takim właśnie jak liberalizm, wolność handlu.
Mhm.
To jest wszystko nieprawda. Temu kolesiowi, tak jak wszystkim innym kolesiom, którzy handlują dopalaczami, chodzi tylko o swoje Porsche i koniec.
No właśnie, no to y, myślę, że na tym moglibyśmy zakończyć, gdyby nie to, że skoro wspomniałeś o Porsche, to ty jako człowiek, który naraził się trochę Dodzie, nazywając ją blacharą, zostałeś skazany. Ja, jaki dostałeś pierwotnie wyrok? Ile masz tam zapłacić odszkodowania?
Miałem oddać moje Porsche, którego nie mam. Nie, wiesz co, no skazany.
Duże pieniądze, tak?
No, w pierwszej instancji wygrałem, w drugiej przegrałem. Sprawa jest w toku, złożyłem apelację do Sądu Najwyższego. Myślę, że dzisiaj nie powinniśmy nawet o tym gadać.
Czyli odwołujesz się.
Odwołuję się.
No to życzymy w takim razie powodzenia. Z dopalaczami życzymy im wszystkim, żebyś
Dziękujemy ci bardzo.